Siema, tu Wahacz. Lifting Skody Octavii czwartej generacji jest dosyć standardowy, jeśli chodzi o zakres zmian, no ale fakt zostaje, że jednak wpływa on trochę na odbiór tego modelu. Zapraszam na test, gdzie powiem, jakie modyfikacje w Octavii zaszły, a także jakie ona robi aktualnie wrażenie w wariancie ze 150-konnym dieslem. Jedną z rzeczy, która uległa zmianie, jest wygląd nadwozia. Skoda nie pokusiła się w tym obszarze o jakąś rewolucję, ale jednak trzeba przyznać, że zabiegi na froncie, które zrobili designerzy tej marki, całkiem efektywnie odróżniają nową Octavię od starej i mam tutaj na myśli częściowo zachodzące na zderzak światła do jazdy dziennej. Przeprojektowany został też trochę owy zderzak, ale on mniej zwraca na siebie uwagę. Z tyłu również kosmetycznie Skoda zmieniła bryłę zderzaka i lamp i to by było z zewnątrz na tyle, jak dla mnie Octavia specjalnie więcej nie potrzebowała, bo jej aktualnie sprzedawana generacja od samego początku została bardzo ciekawie, jak na takie w sumie zwykłe auto zaprojektowana i aż byłem zaskoczony, gdy zdałem sobie sprawę, przygotowując ten test, że jest ona na rynku od 2019 roku, bo jej wygląd nie zdążył się przez ten czas specjalnie zestarzeć. To znaczy zdążył jak dla mnie spowszednieć ze względu na ilość takich aut na ulicach, ale w odpowiedniej wersji Octavia nawet przed liftingiem mogła się podobać, a teraz no trudno mi powiedzieć, bo zmiany moim zdaniem samochodu nie oszpeciły, ale chyba wolałem jednak większą prostotę poprzednika. Testowany egzemplarz należy do usportowionej wizualnie i lepiej wyposażonej użytkowo odmiany Sportline, gdzie dostaje się więcej czarnych elementów jak obudowa grilla czy lusterka, a także 18-calowe felgi obecne w prezentowanym aucie. Lakier Metallic kosztuje 2650 zł. W temacie świateł warto jeszcze powiedzieć, że bardziej rozbudowany wygląd górnych pasków wymaga obecności matrycowych LEDów. One są w standardzie od wersji Sportline. Dolne, jakby przełamane sekcje występują też w egzemplarzach z prostszymi technologicznie światłami. W kierunkowskazach w lusterkach, podobnie jak wszędzie z przodu, są LEDy. Z tyłu z kolei światła z dynamicznymi kierunkowskazami występują zawsze poza bazowym Essence. LEDy z tyłu zyskały trochę zmodyfikowany wzór z pociętymi segmentami do jazdy dziennej i są spójne z innymi nowymi modelami Skody. Octavia po zmroku moim zdaniem prezentuje się niezmiennie bardzo ładnie i nowocześnie. Matrycowe LEDy zostały dodatkowo wraz z liftingiem testowanej Skody unowocześnione i zyskały więcej stref, bo dotychczas było ich 24, a teraz jest 36. Zadanie adaptacyjnych świateł jest jednak takie samo, to znaczy mają one w ten sposób wycinać pionowo fragmenty wiązki, aby inni kierowcy nie byli oślepiani, a zarazem aby możliwie często pobocza doświetlane były drogowymi. Większą ilość stref może w bezpośrednim porównaniu da się odczuć, ale ja przed liftingową Octavią jeździłem ponad rok temu, więc kwestia jest trudna do oceny, bo już wtedy precyzja stała na dobrym i wystarczającym poziomie i teraz też testowany model wypada pod tym kątem bez zarzutu, lepiej niż przeciętna rynkowa. Samochód również ok reaguje na pojawianie się innych pojazdów, bo świetlny tunel tworzony jest odpowiednio szybko.
Jeśli dorzuci się do tego dobrą moc świecenia, to dostaje się bardzo udane rozwiązanie. Też nowe lampy są aktualnie mocniejsze, dzięki czemu mogą robić również za światła przeciwmgłowe, które zniknęły ze zderzaka. Szkoda tylko, że LED Matrix są w standardzie dopiero od wersji Sportline, a w niższym i dla wielu rozsądniejszym Selection kosztują aż 5800 zł. Projekt wnętrza odświeżonej Octavii z kolei nie uległ zmianie i w jego przypadku znowu uważam, że jakieś poważne ingerencje nie były konieczne, bo wciąż prezentuje się on ładnie, ze zgrabnymi, płynnie komponującymi się ze sobą liniami. Pod kątem jakościowym również rzeczy pozostały po staremu w górnych częściach deski rozdzielczej czy drzwi, albo generalnie w tych bardziej eksponowanych miejscach mamy dobrej jakości miękkie materiały, też miękkie podłokietniki. W niższych częściach kokpitu mamy tworzywa twarde, bardziej plastikowe, ale w takich miejscach, że nie zwraca się na nie za bardzo uwagi, nie ma przesadnie dużo fortepianowej czerni, detale są wykonane precyzyjnie i dobrze. Nie ma tu cudów i nie jest to poziom na przykład Superba, ale wciąż jest on naprawdę wysoki, nie ma się tutaj do czego przyczepić. Wraz z liftingiem poprawie uległ za to sposób montażu. Okolice konsoli centralnej nigdy nie stanowiły problemu, ale drzwi już tak, ponieważ gdy wcześniej miałem kontakt z Octavią, to klamki trzeszczały, czy generalnie ten obszar jak się go ponaciskało, a teraz już żadnych niepożądanych dźwięków nie wydaje. Szkoda tylko, że te klamki wciąż są twarde i wyglądają dosyć tandetnie, jak na tak eksponowane miejsce. Odmiana Sportline wprowadza do kabiny wstawki z imitacji włókna węglowego, które przyjemnie się prezentują oraz generalnie ciemną tonację kolorystyczną. W innych odmianach można sobie tworzywa trochę rozjaśnić. W Sportline dostaje się również zmodyfikowane fotele, bardzo udane moim zdaniem, ponieważ przyjemnie się prezentują, ale poza tym są też dobrze wyprofilowane i odpowiednio dobrana jest w nich miękkość, taka, że nie jest za miękko, jak na wersję usportowioną, ale też sprawdzają się w długich trasach. Wraz z liftingiem w wersji Sportline w standardzie pojawi się pakiet ambientowego oświetlenia wnętrza. Dekoracyjne dodatki są bardziej wyraziste na górze. Mamy także bardziej rozproszone już podświetlenie przestrzeni na nogi. Można sterować kolorystyką albo korzystając z przygotowanych przez Skodę kompozycji, albo odpalić sobie tryb indywidualny, gdzie można niezależnie sterować górną strefą oświetlenia, jak również dolną, a także modyfikować jasność. Instrumenty pokładowe, one już zawsze podświetlone są na kolor biały i różne barwy, które można sobie wybrać z menu, dobrze urozmaicają tę podstawową. Na przyciskach i przełącznikach, jeśli chodzi o kompletność podświetlenia, to nie ma tutaj żadnych braków. No i teraz te przyciski do zmiany głośności pod ekranem są podświetlone, a wcześniej z niezrozumiałych dla mnie powodów nie były przed liftingiem, więc zmiana na plus. Kolejnym obszarem, gdzie zaszły modyfikacje, jest paleta silników i w jej przypadku niestety można mówić o ucięciu oferty względem przedliftingowej Octavii, nawet z roku modelowego 2024.
Bazowe 1.0 TSI 110 koni zostało zastąpione przez 1.5 TSI rozwijające 115 koni mechanicznych, więc ta zmiana jest zdecydowanie do przeżycia, ale niestety z oferty wyleciały również mocniejsze silniki z napędem na 4 koła, czyli 2.0 TSI 190 koni oraz 200-konny diesel 2.0 TDI i obecnie maksimum, co można mieć w Octavii, to 150 koni mechanicznych. O ile nie wybierze się oczywiście odmiany RS, która co prawda też straciła diesla 200 koni, ale zyskała mocniejszą dwulitrową benzynę rozwijającą teraz 265 koni mechanicznych. No ale zdecydowanie nie jest to wersja dla każdego i szkoda, że nawet myśląc o trochę podostrzonym Sportline nie ma co liczyć na nic konkretniejszego pod maską. Warto jeszcze wspomnieć, że wyleciały także niektóre konfiguracje silników, które zostały i na przykład dwulitrowego diesla 115 koni można mieć obecnie tylko z manualem, a 150 koni z automatem, a wcześniej była w ich zestawianiu pełna dowolność. Aktualnie w cenniku nie występuje również hybryda plug-in i największa forma elektryfikacji, na jaką można liczyć, to miękka hybryda w 1.5 TSI. Fakt usunięcia diesla 150 koni mechanicznych z manualem sprawia, że jeśli ktoś chce mieć taką moc w wariancie wysokoprężnym, to musi dopłacić względem nawet najdroższej benzyny kwotę 13 300 zł, zatem nie mało i bardziej niż wcześniej każe to zastanowić się, czy diesel jest tutaj wart wybrania. Ja do jazdy dostałem Octavię właśnie z tym flagowym obecnie układem napędowym dla zwykłych wersji tego modelu i muszę powiedzieć, że jeśli ktoś już za 2.0 TDI z automatem DSG dopłaci, to podczas użytkowania nie powinna taka osoba później żałować. Przede wszystkim diesel budzi uznanie zużyciem paliwa, bo w trasie testowana Skoda potrzebowała na zwykłych drogach około 4,5 litra na 100 km, a podróżując na ekspresówkach można liczyć na średnio lekko ponad 5 litrów. Przy 45-litrowym baku gwarantuje to dużą ilość kilometrów do przejechania na jednym zbiorniku. W mieście na krótkich dystansach wiadomo, że diesel nie jest idealny, ale w Warszawie wciąż uzyskiwałem spalanie na poziomie 5,5-6 litrów. Pod kątem dynamiki samochód pozwala w ten sposób przyspieszyć od 0 do setki. A tak od 90 do 140 km na godzinę. Ocena zrywności Octavii z 2.0 TDI zależy od oczekiwań, bo generalnie samochód ten nie jest wolny. Abstrahując już od nagranego ostrego ciśnięcia w trybie sportowym, który trzyma wyższe obroty i wyczula pedał gazu, to jadąc normalnie na ustawieniach normal, można też uzyskać rozsądną moim zdaniem dynamikę, pozwalającą bezpiecznie wykonywać manewry w różnych warunkach.
Udział ma w tym charakterystyka diesla, który nawet na wyższych biegach od około 1500 obrotów już rozsądnie przyspiesza, to znaczy w wielu sytuacjach, na przykład wyjazdu z terenu zabudowanego, można osiągnąć pożądaną dynamikę bez konieczności robienia redukcji. Gdy się mocniej wciska gaz i skrzynia wrzuci już niższy bieg, a obroty wskoczą powyżej pułapu 2000, reakcja auta jest oczywiście gwałtowniejsza, ale przez dobrą elastyczność właściwie za każdym razem odpowiedź silnika daje radę, więc to pozytywnie wpływa na wrażenia. Dodatkowo automatyczna skrzynia DSG zapewnia szybkie i płynne reakcje, takie, że styl jej pracy jest powiedzmy przezroczysty podczas jazdy. Z drugiej jednak strony testowany wariant nie ma poziomu silników przedliftingowych 190 czy 200 koni, więc jeśli ktoś preferuje osiągi gwarantowane przez ten pułap mocy, to w Octavii aktualnie, poza RS-em, będzie mógł czuć rozczarowanie. Ogólnie jednak, aby bezproblemowo dojechać do celu, 2.0 TDI 150 koni jest dla mnie w pełni wystarczające. Pod kątem kultury pracy diesel wypada ok, to znaczy na słuch da się wyczuć często, że pod maską pracuje jednostka wysokoprężna, na przykład podczas umiarkowanego przyspieszania, gdy obroty rosną dosyć wolno i nie są zbyt wysokie, ale generalnie dźwięki 2.0 TDI są przytłumione i nie zwracały mojej uwagi podczas jazdy, zwłaszcza przy włączonej muzyce. Do diesla moim zdaniem można rozważać tutaj dopłatę. Czas teraz przeanalizować półki wyposażeniowe, bo w ich przypadku też się pozmieniało i znowu miały miejsce cięcia. Zupełnie zniknęła wersja Scout, która cechowała się lekkim przystosowaniem wizualnym i mechanicznym do jazdy po bezdrożach. Usunięte zostało też bazowe Active, a wyższe Ambition i Style zostały zastąpione dwiema wspominanymi już nazwami wersji, czyli Essence i Selection. Sprawiło to, że w podstawie dostaje się aktualnie trochę więcej, bo dochodzi chociażby dwustrefowa klimatyzacja automatyczna czy tempomat. Z kolei Selection względem Style zostało lekko przycięte o matrycowe światła LED, ale z grubsza oferuje podobny poziom jak wcześniej i jawi się jako najrozsądniejsza wersja testowanej Skody z podgrzewanymi fotelami, czujnikami parkowania wraz z kamerą cofania czy dostępem bezkluczykowym na pokładzie. Samochód bez względu na odmianę można również doposażyć i aktualnie Skoda jeszcze mocniej poszła w stronę pakietów tematycznych, bo obecnie to one królują w cenniku i mają różne stopnie rozbudowania dodatki i jest ich całkiem sporo, więc można sobie rozsądnie skonfigurować pożądany egzemplarz. Testówka została złożona za to w myśl zasady zaznacz wszystko, bo ma ona na pokładzie niemal kompletne wyposażenie jak na możliwości Sportline i w konsekwencji jej cena wynosi około 200 tysięcy złotych. Warto zaznaczyć, że do puli opcji płatnych ekstra wchodzą także takie rzeczy jak kamery 360 stopni, wbudowana nawigacja z większym ekranem czy adaptacyjny tempomat, na które w standardzie można liczyć dopiero w odmianie RS i w tej kwestii w testowanym modelu wraz z liftingiem niestety nic się nie zmieniło.
Myśląc o trochę rozsądniejszych obszarach w cenniku, można wyrwać też odmianę Selection z benzyną 150 koni automatem za około 145 tysięcy złotych i tego typu egzemplarz można mieć również za 1823 zł netto albo 2243 zł brutto miesięcznie w wynajmie długoterminowym. Taką ratę proponuje partner Wahacz TV, firma Carlis Polska. Przy czteroletnim okresie wynajmu, zerowej wpłacie własnej i rocznym limicie kilometrów 20 tysięcy. Dodatkowo widzowie kanału, wpisując w uwagach do zamówienia kod WahaczFree, mogą mieć podstawione wybrane auto za darmo pod dom. Link do oferty wraz z kodem jest w opisie filmu. Kolejną i jedną z istotniejszych liftingowych nowości w Octavii są nowe multimedia, które zyskały większe ekrany, tak jak kiedyś w standardzie było 8 cali albo 10 cali jako opcja, tak teraz w standardzie dostaje się 10 cali albo opcjonalnie 13-calowy wyświetlacz, tak jak w egzemplarzu testowym w wariantach z nawigacją. Jeśli chodzi o interfejs, to jest on zbliżony do tego, co było wcześniej, jeśli chodzi o grafikę czy ogólną logikę, ale jest dopracowany, ponieważ nie tylko można sobie modyfikować zawartość ekranów domowych, ale również można dostrajać to, co będzie na pasku na dole, a także na pasku na górze, więc można sobie bardzo dobrze dopasować ten system pod siebie. Poza tym ten interfejs wygląda przejrzyście. Mamy dużą powierzchnię roboczą, która również ułatwia życie, jeśli chodzi o obsługę. Mamy także bardzo dobrą reakcję na dotyk i dużą szybkość działania. Jeśli komuś by się nie podobało to, co dostarcza Skoda, to może sobie podpiąć bezprzewodowo Android Auto i Apple CarPlay. Generalnie krok w dobrą stronę i dobre, dopracowane rozwiązanie. Niestety w Octavii nie dostaliśmy wciąż fizycznego panelu klimatyzacji, w najnowszych modelach Skoda je już wprowadza. Przy okazji liftingu się na niego tutaj nie zdecydowała, ale mamy na szczęście cały czas na dole przełączniki do zmiany temperatury oraz włączenia synchronizacji, więc to ułatwia sprawę. Jeśli ktoś chciałby zmienić intensywność nawiewu, no to niestety musi wchodzić w menu ekranowe albo kierunek tego nawiewu, ale na szczęście jest dedykowany przycisk do tego. Są także dedykowane przyciski do włączania odparowywania szyb. Poza tym na tym rzędzie przycisków mamy oczywistości jak centralny zamek czy awaryjny, ale również szybkie wejście do podstawowych ustawień, wybór trybów jazdy, a także odpalanie kamer. Nieraz się te przyciski przydają. Elektroniczne zegary w formie, którą widzicie, występują od wersji Selection. Nie widać tego na pierwszy rzut oka przez zbliżoną szatę graficzną, ale zmieniły się względem przedliftingowej wersji. Mamy wciąż duże możliwości personalizacji. Można modyfikować to, co będzie w prawej czy lewej tarczy, ale zmieniła się i zmniejszyła trochę ilość takich ogólnych widoków. Kiedyś był na przykład sportowy, ale teraz za to mamy na przykład możliwość ustawienia sobie komputera podróżnego na środku, a kiedyś trzeba było gdzieś go tam upchnąć w lewej albo w prawej tarczy. A te najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o możliwości personalizacji, pozostały po staremu, więc można sobie w dowolnej konfiguracji to wszystko tutaj ustawiać. Ogólnie uważam, że zegary są teraz trochę lepsze niż wcześniej. Ich obsługa jest bardzo prosta. Z prawej strony kierownicy mamy tutaj również dedykowany przycisk.
Do wyłączania asystenta prędkości, więc można to bardzo szybko robić. Z lewej strony steruje się multimediami. Nie stanowi żadnego problemu nauczenie się tego wszystkiego. Trzeba się z kolei trochę nauczyć obsługi joysticka za kierownicą do sterowania tempomatem, ponieważ jest on niewidoczny, ale cechuje się on ergonomiczną budową, więc nie powinien być to problem. Do ładowania z przodu oddelegowano dwa porty USB-C oraz indukcyjną matę. A także niestandardowe dodatkowe USB-C tutaj, przydatna rzecz, jeśli ktoś chciałby sobie podpiąć wideorejestrator i nie chciał ciągnąć kabla przez całą szybę. Większa ilość złącz obecna jest w standardzie od wersji Selection. Mówiąc więcej, miałem na myśli 5, bo jeszcze dwa są z tyłu. Szkoda, że przy takiej ilości złącz jednego nie ma w standardzie A, jakby ktoś miał akurat tylko taki kabel. Jakość kamer, które mogą wyświetlać się na ekranie, niestety nie uległa zmianie i jak na auto za 200 tysięcy złotych nie robią one zbyt dobrego wrażenia. Też boczne części obrazu są przesadnie rozciągane, co zaburza poczucie odległości względem obiektów się tam znajdujących. Za to pozytywnie zaskoczyła mnie obecność spryskiwaczy kamer, zarówno przedniej, jak i tylnej. Nie wiem, czy przed liftingiem ten dodatek w systemie 360 stopni był, bo testowałem egzemplarz tylko z tą cofania, ale tam ikonki spryskiwacza nie było. Kamery generalnie jednak w Octavii się przydają, a zwłaszcza ta tylna, bo przy nadwoziu liftback patrząc po prostu za siebie niewiele widać i trudno jest wyczuć krańce nadwozia. Patrząc do przodu jest już neutralnie, ale warto dodać, że testowana Skoda pozwala na zajęcie niskiej pozycji za kierownicą, więc na parkingach to może utrudniać życie, ale jadąc na przykład w trasie, ja postrzegam taką charakterystykę na plus. Układ kierowniczy też nadaje się do trochę bardziej angażującej jazdy. W wersji Sportline dostaje się progresywny układ, mamy także do wyboru tryby jazdy. Niestety auto zawsze startuje na normalu i trzeba się przełączać na przykład na tryb indywidualny, który preferowałem. Tam lubiłem sportowy styl układu kierowniczego, bo mamy w nim spory opór stawiany przez kierownicę, co w połączeniu z wrodzoną w Octavie dobrą precyzją sprawdza się podczas jazdy przy wyższych prędkościach. W mieście za to czasami wolałem bardziej neutralne ustawienia, bo testówka i tak nie jest przesadnie żwawym autem przy niskich prędkościach i lżej pracująca kierownica nie zaszkodzi. Sportline oznacza też twardsze i obniżone 1,5 cm zawieszenie i w połączeniu z większymi felgami sporo czuje się nierówności przy takiej konfiguracji. Nie są to za twarde parametry i wiedząc, z jakim autem mam do czynienia, mnie to nie przeszkadzało, no ale trzeba brać to pod uwagę, że Sportline nie tylko gwarantuje ostrzejszy wygląd, ale i mniejszą miękkość, co nie każdemu w aucie tego typu będzie odpowiadać, zwłaszcza w świetle obcięcia mocy dostępnych jednostek napędowych. Na tylnej kanapie, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie, to na nogi mam taki rozsądny zapas wolnej przestrzeni. Nad głową też nie ma obaw o jakiś kontakt z podsufitką, ponieważ nawet trochę bardziej się prostując, dzieli mnie od niej taki bezpieczny margines. Problematyczny może być za to tunel środkowy, ponieważ jest on w dużym stopniu wystający. Tylna kanapa w Octavii została wyposażona w rozkładany podłokietnik z uchwytami na kubki.
Bagażnik testowanej Skody ma 600 litrów pojemności, cechuje się on bardzo niskim progiem załadunkowym, dużym otworem, a także regularnymi kształtami. Jedynie tam na końcu trochę podłoga nie jest idealnie płaska, no ale w takim zakresie nie powinien to być żaden problem. Po bokach z obu stron mamy pojemne kieszenie w nadkolach, z lewej jest także 12 V, a z prawej taka wyciągana zawieszka. Z kolei z obu stron mamy dźwignie, które służą do łatwego składania oparć w drugim rzędzie. Pod podłogą w testowanym egzemplarzu znalazł się zestaw naprawczy i dodatkowa przestrzeń, ale zmieściłoby się tutaj koło zapasowe. Maksymalne zdolności ładunkowe samochodu to 1555 litrów. Niestety po złożeniu oparć w drugim rzędzie dostaje się bardzo wysoki uskok. Podsumowując, Skoda Octavia zaliczyła dosyć niejednoznaczny lifting. Pod kątem technologicznym wypada on pozytywnie, bo chociażby odświeżone multimedia w kabinie są lepsze niż wcześniej. Z drugiej jednak strony część osób może zasmucić ograniczenie palety silników, na szczęście te najbardziej uniwersalne i umiarkowane pozostały po staremu. Pod kątem wyglądu też ocena może nie być jednoznaczna i Octavia czwartej generacji dostała według mnie lifting trochę w stylu poprzedniego trzeciego wcielenia, gdzie proste linie świateł również zostały zastąpione nagle dziwniejszym wzorem. No ale to kwestia gustu i drugorzędna, bo najważniejsze jest to, że wciąż mamy do czynienia z bardzo praktycznym pod kątem ładowności i dobrze jeżdżącym liftbackiem, bo testowaną Skodę całościowo użytkowało mi się bardzo dobrze i wciąż ten model jest godny polecenia. I to wszystko, co przygotowałem od odświeżonej Octavii. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że i test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carly z polskiej ofercie. Jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!